Mamy 21 kwietnia 2023. Woda jakby zakwitła, zrobiła się lekko zielona. Rybom to nie przeszkadza. Kaczeńce zaczęły kwitnąć. W strumyczku, co płynie zwolna. Każą mi wrócić urządzenie. Głupie to urządzenie. Jest już na tyle ciepła woda, że zacząłem karmić zwierzaki. Zielenina robi się zielona. <coughs> Czyli kosaćce wypuściły świeże pędy. Tu na brzegu też. <coughs> Rośliny te, które są w wodzie, jeszcze nie ruszyły, ale mam nadzieję, że ruszą. <coughs> Trzeba będzie posadzić kanę, rządek albo i dwa. Dosadzić trochę kosaćców, jeżeli gdzieś dostanę sadzonki. I zdobyć coś, co pożre ten plankton roślinny. Może żywą rozwielitkę albo coś. Karp już nie powinny stanowić dla niej zagrożenia. Jest po prostu za drobna. Albo poczekać tak jak w zeszłym roku. Aż rośliny wyżrą wszystko i glony wyginą z głodu. Filterek pracuje, strumyczek płynie. Kwiatki już niedługo zakwitną. Przynajmniej te pierwsze. No, kaczeńce już zakwitły. Ciekawe, jak to się zamyka. Okej.